Jeśli za miarę wielkomiejskiego sznytu brać obecność ulicznych muzyków, kilka miesięcy temu Legionowo dołączyło do grona metropolii. Zawdzięcza to akordeoniście, którego gry w ciepłe, słoneczne dni można słuchać pod miejskim ratuszem. Jak szczerze przyznaje pan Tadeusz, taki sposób zarobkowania podyktowało mu serce.
Poznałem kobietę tutaj, którą bardzo kocham. Do szaleństwa. To jest, to jest po prostu miłość niewyobrażalna. Kocham ją bardzo i dlatego się tu sprowadziłem.
Początkowo recitale pod urzędem były dla przechodniów sporym zaskoczeniem. Szybko je jednak polubili, niektórzy do tego stopnia, że Legionowa bez obecności pana Tadka wręcz sobie nie wyobrażają.
Jestem zdecydowanie za, ponieważ jestem fanem akordeonu. Sam gram i wiem, że ten pan robi to dobrze. Robi to dobrze i zawsze jak go widzę, to próbuję go wspierać.
Dla mnie to jest coś wspaniałego, ja uwielbiam muzykę. Ten pan pięknie gra.
Nie, nie ma.
Przepięknie gra i właśnie dlatego sobie przyszłam kupić płytę. Nie spodziewałam się, że można będzie kupić również płytę.
Ano można, bo legionowski akordeonista, choć samouk nad swym instrumentem panuje niczym uznani wirtuozi, ponieważ przez życie nie zawsze szedł śpiewająco, był on dla niego wiernym i niezawodnym przyjacielem.
Moja pasja i moja miłość do grania to jest moje życie. Ja ludziom krzywdy tu nie robię, bo jeśli ja zagram, ktoś chce, to mi da, wrzuci tam tę złotówkę czy dwa złote i tak dalej, tak? A ktoś nie chce, to nie da, tak?
Z obserwacji ulicznego klezmera wynika, że skąpstwo to u legionowian rzadka cecha.
Powiem szczerze, że jest bardzo dobrze. Jest dzień, że zarobię więcej, a jest dzień, że zarobię mniej, tak? Przeważnie w Warszawie gram, no ale tu w Legionowie też chcę grać, bo e, ja myślę, że e, Legionow, e, w Legionowie się też należy, żeby pograć, bo nie ma, tu nie ma muzyków, którzy by wyszli na ulicę i by grali.
Miejscy urzędnicy stosunek do tej sprawy mają, by tak rzec, ambiwalentny. Obcując ze starymi szlagierami przez kilka godzin dziennie, narzekają na zbyt skromny, choć obejmujący ponad pół setki utworów repertuar pana Tadka.
Ale jak widzę, mieszkańcom się podoba, bo tutaj nawet ktoś się próbował tańczyć, wielkie brawa, pan się cieszy popularnością. To jest taki na pewno dość niecodzienny akcent na ulicach Legionowa. Takiej, takiej osoby chyba jeszcze nie było. No, to na pewno tworzy pewien klimat w mieście. Fajnie, że ratusz przyciąga różne osoby i że jest to miejsce publiczne, które tętni życiem. To na pewno jest bardzo sympatyczne.
Jest jeszcze jedna korzyść. Po balonach oraz namiotach żywiołowe popisy pana Tadka mają szansę stać się kolejnym miejskim znakiem rozpoznawczym.
To już zanika, to zanika. Nie ma akordeonów, już teraz tak na akordeonach nie grają, nie grają na skrzypkach.
A ja myślę, że jak ja zagram Chryzantemy złociste, to taka starsza pani czy taki pan, on powie, że jest bajka, tak? Bo się mu przypomną jego lata. Raz żeś mnie okłamała, głupią komedię grała, czemu z miłości mej zadrwiła? Co między nami było, już wszystko się skończyło. To był twój kaprys, moja gra. Będziesz za mną tęskniła długie noce i dnie, ale żadna już siła nie zdoła połączyć się.